Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Yy, Zaczynamy tocy z Premier League. Na początku co mamy w zadaniach. Yy, tak, mamy kartę Tots Mitomy, który no, yy, to jakieś wyzwania poboczne typu wykonać jakieś tam rozbudowę dwadzieścia razy, także karta za darmo. I jeszcze w zestawie mamy Pał, pa, Palinię, tak? Palinię? Więc fajny foderek, ten Mitoma nawet fajnie wygląda, można powiedzieć. Solidny zawodnik. Yy, co dodatkowo Watkins. Yy, też w sumie spoko, ale ten Mitoma lepszy. Yy, Dodatkowo tutaj karta srebrna i yy, wyzwania. Te co ostatnio tutaj w tych punktach yy, przełomowych nic. I tak, jaka jest drużyna Team of the Season? Tak się ona prezentuje. No z tych lepszych to oczywiście Haaland, De Bruyne. W sumie każda karta, jaka tutaj wpada, jest w stanie dać jakąś tam jakość. Nie ma drugiej, nie, nie ma żadnej drugiej drużyny, także fajnie. Yy, Co mam w wyzwaniach? Przejdźmy do live i tak. Ym, Allan Saint-Maximin, no też pięć na cztery, fenomenalna karta. Solidne staty, work rate też fajnie, wysoka, niska. Mm, czy do tego coś mamy jeszcze tutaj? Mano, y, play, gracz miesiąca, El Nasr z La Liga i pik ten, co był ostatnio. Y, ulepszenia codzienne, no i poza tym nic. I tak, co zrobiłem? Y, przygotowałem dwadzieścia pięć player picków, y, jeden z trzech osiemdziesiąt jeden plus. Fajnie, jakby poleciała jakaś karta T O T S, najlepiej taka z wyższej półki, żeby mogła trafić do składu. Chciałbym Trippiera. Otwieram pierwszego. Y, Jakby mi się udało trafić Trippiera, y, mógł sko- wskoczyć do składu. No ale zobaczymy, czy uda się. Yy, dobra, Gerard Moreno, pierwsza jakaś wyższa karta. I mamy pierwszy walkout, Verratti osiemdziesiąt siedem, także fajnie, że chociaż ten walkout siadł, ale naprawdę bardzo słabo sypia aktualnie. O, Donnarumma, okej, drugi, no jednak fajnie, fajnie, to Neymar do kompletu. Modric osiemdziesiąt osiem, okej, ta strona znacznie lepsza, no trzymajmy się tej górnej granicy, trzymajmy się tak dalej, tak wysoko. No i wracamy. Niestety spadliśmy już w dół z overallem, ale no, okej, okej. Jota, fajnie, fajnie. Jeszcze nie taki wysoki overall. Taki, no dziewięćdziesiąt niech da jeszcze jakąś kartę i będzie super. Arnold, okej, okej. Liver, jesteśmy blisko tego, tego, tego Liverpoolu, więc da tutaj Salaha. Salah Tots, zapraszam. No niestety Chiesa, którego już yy, wcześniej odebrałem. Najwyższy no to trzy osiemdziesiąt, dwie osiemdziesiątki ósemki, dwie osiemdziesiątki siódemki, dwa razy osiem pięć, no i osiemdziesiątki czwórki, trójki. osiemdziesiąt jeden była tylko sztuka. Jakichś paczek wybitnych chyba nie mam, ale no zawsze coś. No nie, w sumie parę mam takich fajniejszych, których no zostawiłem. Złota paczka rzadkich kart razy dwa. W pierwszej ekrany, kto to jest? Hiszpan, lewy obrońca Angelino. W tej również mamy ekrany. Urugwajczyk, Valverde, ok, osiemdziesiąt cztery.
Standardowo do S B C, no i jeszcze Dembele. No, na początku ta paczka by kosztowała sto tysięcy, sto pięćdziesiąt. No i dwie paczki pięć osiemdziesiąt pięć plus i dziesięć osiemdziesiąt pięć plus. I najpierw ta paczka z pięć osiemdziesiąt pięć plus. No jeden to z tych dwóch paczek chyba musi siąść. W tej mamy tylko walkout. Yy, Donnarumma. Tak jest, Donnarumma osiemdziesiąt osiem, czyli musimy go przepalić w jakimś S B C. Do tego Rodri, Kostic, Silva i Schick. No także Donnarumma przepalony w S B C o Chukwueze Tots. No i idzie paczka dziesięć piłkarzy osiemdziesiąt pięć plus. I czy tutaj będzie karta Team of the Season? Nie ma. I czy tylko jest walkout? Oblak osiemdziesiąt dziewięć. No dobra. No i pewnie Totsa nie będzie niestety, chyba że są zbugowane walkouty. No nie ma Totsa. Loris, Arnold, którego przepaliłem, Nkunku. Okej, fajna paczka. Y, jeszcze za codzienne logowanie pa-, y, dostałem player picka, jeden z dwóch, osiemdziesiąt pięć plus. Otwieramy i czy to może będzie Tots? No nie ma. Niestety tylko Parejo. Dobra, otwórzmy tę paczkę już. Taka ekskluzywna. czterysta tysięcy coinsów na nią wygrałem. Czy będzie coś fajnego? Nie ma Totsa, błagam, powiedzcie, że są chociaż ekrany. Francja. <clears throat> To jest Benzema, dziewięćdziesiąt jeden. No ale fajnie, ale żeby tu nawet Totsa nie było. Tyle kart. No powiedzcie, że one są z, po prostu zepsute, że one są tam na końcu. No tyle kart, tyle foderu. Nie ma. Niestety nie ma. I też te karty są niewymienne, ale chociaż dużo walkoutów. Na takiej, takim czymś to nie może nie być walkoutów dużo. No i tutaj sobie weźmiemy Sona na siedem meczy. Najlepszy z tych wszystkich moim zdaniem. Mm. A, czyli takie coś będzie? No to sobie go stakujemy, no co? O, tutaj jest Varana. Varane ciekawy. Sobie przetestujemy go. I w ostatnim ponownie Son. No także go sobie stakujemy. No. Także są na sporo spotkań. Do tego sobie otworzymy jeszcze niezbędnik Tots Premier League. Może w tym będzie coś. dziesięć piłkarzy osiemdziesiąt cztery plus Premier League to jest. No może tutaj. Nie ma. Nie ma Totsa, no. Anglik. Arnold. Po raz chyba trzeci dzisiaj. No ale dalej bez Totsa, no jakim prawem no, bez Totsa? Yy, Saka. Weźmiemy sobie Sakę. Casemiro, Ramsdale to mało tutaj w ogóle jest potrzebny mi. Trippier, okej, biorę go. Biorę go, bo jestem strasznie ciekawy, jak, jak on będzie grał. I w ostatnim sobie weźmiemy Casemiro, zastakujemy go sobie. Nagrodę za rangę piątą, yy, gdzie mamy tutaj <clears throat> tylko cztery player picki, paczka Ultimate, no nie będzie paczki z wymiennymi totsami ani z niewymiennymi. Najpierw yy, te dwa player picki osiemdziesiąt cztery, jeden z dwóch.
Yy, Busquets. No i jeden z trzech to co Premier League. W pierwszym player picku mamy Yy, Trippiera wezmę, bo może być, może się przyda na tę prawą obronę. I w drugim player picku coś fajne chociaż jak był. Harry Kane, no chociaż fodder, tylko i wyłącznie, no bo grywalny, no może no w miarę grywalny jest, prawda, no ale nie takiego napastnika byśmy oczekiwali, mamy no lepszych w składzie. I mamy jeszcze parę paczek, nie tak, nie tyle co pokazuję, to są jakieś yy, stałe paczuszki. Otwórzmy najpierw te <clears throat> takie, <clears throat> takie paczki, co coś może być w nich. Uuu, Dani Olmo dziewięćdziesiąt, to fajna karta w sumie, Man of the Match, taki wysoko ceniony. Yy, I tak, paczka piętnastu piłkarzy osiem trzy plus, w której no może być Team of the Season i miejmy nadzieję, jeszcze są to z Championship, więc to może być T O T S. Co za karta jest? A, to jakaś za Ligę Europy. Kto to jest? Jakiś klozek? Aha, nie wiem, gdzie są takie karty w paczkach. Do tego za Konfederacji, no i są karty dziewięćdziesiąt zwykłe. Okej, okej, fajna paczka. Mamy to z Premier League, czy to jakiś dobry? Ramsdale na pewno. Tak, Ramsdale, niestety Anglik Ramsdale. Ale jest to z Premier League trafiony. Chyba to jest dopiero pierwszy mój trafiony. Fajnie, fajnie. Taki Ramsdale rzeczywiście jest warty, no, no z nic, bo to jest bramkarz, ale fajnie, że chociaż T O T S. Teraz paczka z Totsem z Championship. Tutaj no nie mam pojęcia, jakie są karty. Byleby był jakiś wysoki overall, jakiś dziewięćdziesiąt, to już będzie fajnie. Kto to jest? To jest jakiś Harris, no bez znaczenia, ten zawodnik. No i teraz paczka za pięćdziesiąt tysięcy i Ultimate za FUT Champions, najpierw ta słabsza, w której mamy walkout i mamy tutaj Belgijczyk na basji, to jest Lukaku osiemdziesiąt sześć. No i paczka Ultimate, w której są ekrany tylko? Walkout, Lloris osiemdziesiąt siedem. Paczka z Totsem z Premier League. Przepalamy składzik tak jak widzieliście na załączonym obrazku. No i zobaczymy, czy będzie coś fajnego. Otwieramy i czy będzie coś fajnego. Byle nie Ukraina i nie Anglia, bo jak Anglia to będzie pewnie Ramsdale. Casemiro? Casemiro, no i to nie jest w sumie zły traf, no ale faktualnie w składzie, no mam takiego box to box Turama, no i nie wiem, no on niby sto, jest pełna sto tysięcy, także no fodder premium chyba tylko, tak mi się wydaje.
I guess I miss you more. I miss, I miss you more. I guess I miss you more. Oh, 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 I miss, I miss you more.